W tej grze nie możesz dać się walnąć, ale jako atakujący możesz wybrać jeden z trzech kwadracików i pokonać gracza. Zasubskrybuj, aby nie dać się walnąć. Ty się nie możemy dać się walnąć, to jest najważniejsza rzecz. Jedna osoba ustawia się tutaj, e, po tej stronie, a drugie, reszta osób ustawia się tutaj i ktoś dostaje, zostaje walnięty.
Ja się nie dam walnąć.
Zobaczymy, kto będzie w którym miejscu. Okej, my jesteśmy tu.
A, to ja!
Dobra, to ty pierwsza, musisz wybrać dobrze, musisz wybrać...
Eee, hmm.
Nie wiadomo, w którą on uderzy ściankę, musisz wybrać dobrą.
A ty, a ty jesteś za, czy nie? Ty jesteś za ścianą?
Nie, ja będę, ja będę po kolei, ja będę po kolei, po kolei. O, wybrałaś?
Ha, ja się stanę za tą.
Dobra, no zobaczmy, czy się walnie.
Proszę, nie walnij mnie!
O, i uwaga.
Którą wybierze?
I... I dostaniesz. Dostaniesz pewnie. Nie!
Nie, nie dostałam!
Nie dosta- o nie, teraz ja!
Safe jestem! A, teraz ty!
Dobra. Eee, ja mówię, że dwa razy w to samo nie wali.
Wybierz mądrze.
W to samo dwa razy nie wali, nie ma opcji.
No zobaczymy, zobaczymy.
Nie ma opcji, że mnie walnie. E, jestem przekonany. Uwaga! Aaaa!
Walnął cię!
Serio, za pierwszym razem przegrałem. Dobra, to ty jesteś ty versus bekoniara.
Walnął cię!
No nie możesz przegrać na bekoniarę. Ufam ci, że nie przegrasz na bekoniarę.
No nie przegram, nie przegram, naprawdę nie przegram.
A ja zaraz będę... Ja zaraz będę nawalał pewnie ciebie.
Ej, ja mogę kliknąć E i ją wyeliminować. Chyba za Robuxy.
No, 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 no.
Ej, you must be in the round to eliminate play players. To nie byłam w round? E, what?
Dobra. E, nie byłaś? A nie, byłaś, byłaś w roundzie, byłaś, przecież walczyłaś. Ale nie byłaś puncherem, no o co ci chodzi?
No tak, ale... Ale ja mogłam ją eliminować od tyłu.
No tak, no można za Robuxy, za Robuxy można.
Tą bekoniarę. A co ja... To czemu ja nie mogłam? Musiałam być w rundzie, żeby wyeliminować ją, co?
A ja nie wiem, jak to działa. A to nie, coś się zbugowało. Spokojnie, spokojnie.
A ty wiedziałeś, że tutaj w ogóle może coś...
O, ja nawalam!
Nie nawalaj mnie!
Okej, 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 okej. Ja nie powiem, co wybieram, ale coś wybieram. Dobra, już wybrałem.
A ty możesz oddalić kamerę, czy nie?
Nie, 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 ale zobaczę, jak ci walnę.
O.
Zobaczę, zobaczę, jak walnę. Nie! Pierwszego nie trafiłem.
O!
Dobra, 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 dobra.
Dobra.
Dobra, dobra.
No, dawaj.
Dobra, dobra.
Już ktoś jest ustawiony.
Ktoś jest strony? To ty? Czy to ty?
Nie.
I dostaję... Nie!
Nie, to ja!
Dwa!
To ja!
Ale ty jesteś trolem! No ja nikogo nie trafię?
<laughs> Bo powiedziałeś, że dwa razy to samo się nie daje, to stanęłam tam, cię walnąłeś.
Dobra. Dobra. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak. Wierzę, że się uda.
O, udało ci się chyba.
O!
Tak, nie.
Dostała chyba. Nie, nie dostała.
Ale stoi w kolejce normalnie.
Nic jej się nie stało. No nie trafiłem.
Bo stanęła tak dziwnie.
O nie.
O, teraz wybierę jakiś bekon.
Najgorzej. Dobra, dobra. Jakiś bekon.
A ty co wybierzesz?
Ja jeszcze trzy sekundy, jeszcze nie mogę wybrać. Ale zaraz wybieram.
Ale patrzę, co, i, i tak patrzę, co ty wybierzesz. O, ja wiem, co wybrał.
Dobra. Dobra, nie mów mi, nie mów, nie mów, nie mów.
Nie mówię.
Eee, dobra, no ja wierzę, że, że to będzie to. I uwaga. I... I... Nie, no co on wybrał?
Tak, ale to było tak, tylko po prostu on wyszedł z gry.
A to czemu on... Jaki cwaniak! To nie fair! Nie mogę nikogo punchnąć, bo każdy odchodzi.
On był na czerwonym.
Dobra.
Naprawdę.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, jestem gotowy. Czy ktoś tu jest gotowy?
Dawaj.
O! No jak ty nie?
Nie, dwa razy czerwony.
No nie, no to jest żart. Oho.
Hmm. <laughs> Co teraz?
Zobaczmy, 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 bo ja już widzę, kto wybiera.
Okej, dobra, mam.
Dobra. Ja wiem, co to będzie.
Co to będzie?
Czerwony. A nie!
Nie, niebieski!
No, ja jestem strasznym nubem w to! No nie mogę nikogo trafić, jednej osoby!
<laughs> Aha.
No nie, mi jest przykro! Ja nie mogę nikogo trafić, dobra.
Ja już wiem, co Bekon wybrał.
Mm, no niemożliwe, że wybrał to.
Dawaj, myśl, myśl.
Dobra, muszę trafić.
I... Aj, znowu czerwony.
Oj, no czemu wy mnie tak robicie?
Hmm. Hmm.
No dobra, no muszę kogoś trafić, dobra.
To wybiorę.
No muszę teraz trafić, no muszę.
Nie, nie traf.
Ja!
Nie!
<laughs> Ale poleciałaś!
No nie!
Ale poleciałaś!
Bekon ze mną wygrał! Ja już wiem, gdzie on jest.
Dobra, on weźmie znowu, on weźmie znowu, on weźmie znowu. Albo czerwony wziął znowu. O nie! Wow!
Jest! Wygrałeś!
Udało się, udało się. Dobra, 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 ale to jest, to jest super jest ta giera. Dobra, nawalamy się dalej, nawalamy się dalej.
Ale mnie nawaliłeś, ale mnie nawaliłeś. Prosto mordy dostałam.
Oj tam, się nie przejmuj.
A tu możesz w ogóle sobie inne te łapki kupić do nawalania innych.
No dużo rzeczy możesz kupić. Jest jakiś starter pack w ogóle.
Wow!
Ja kupię sobie starter packa jakiegoś.
Tak?
Co dziewięć robuxów. O, ale nie zdążyłem założyć.
dziewięć robuxów?
O, jak to ja nie jestem? Dobra, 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 nie muszę...
A czemu ty masz być?
Zobaczysz. Eee, nie wiem, zgaduję. Eee, zobaczmy. Zobaczmy.
No, zobaczymy, kto pierwszy z nas wyleci. O, ten bekon!
Ale czemu, patrz, ona nie stoi na swojej pozycji.
Bo jak wybierasz, to się cofasz do tyłu, ale ona tak...
O, dobra.
O, widzisz? Idzie.
Dobra. I...
I co bekon wybierze?
I...
O!
Co? Umieć? O, teraz dopiero! Ale ją walnął!
<laughs> Ale ją wywalił.
Ale ty zaspoilerowałaś! Zaspoilerowałaś, widziałeś wcześniej, no?
Naprawdę? A, to przepraszam. Mogę cię eliminować od tyłu?
Nie.
<laughs>
Dobra, Frankiski zero zero siedem wybrał zielony, mi się zdaje.
Myślisz?
Myślę, że zielony, bo on tak wygląda jak taki lutek, co... O! Co on wybrał?
On nie wybrał nic.
Nic nie wybrał, jak on to zrobił? Dobra.
What?
Dobra, na pewno nie walnie zielonego. Wybrałem zielony.
Na pewno myślisz?
Na pewno. Na pewno.
I...
I... A!
Nie!
Dobra, teraz ty!
O!
Dawaj, Tysia.
Już, wybrałam.
Już wybrałaś czy niebieski?
Nie, cicho!
Ale no przecież ja nie strzelam, no co? O, i teraz zielony.
O, i zielony wybrał.
Da, Frankiski oszukuje, mi się zdaje, że ten ziomek oszukuje. On jest cheaterem, zobacz, on jest hakerem.
Myślisz?
No zobacz, on, on znika i nie dostaje, nawet jak był na tym kwadraciku.
No zobaczmy teraz.
Zobacz.
No, zobaczmy.
I?
O, dobra, jednak, jednak, jednak dostał dosyć mocno.
Oj, dostał! Nie jest cheaterem.
Dobra. Dobra, ja wierzę, że to... Że to będzie tak. Że teraz czerwony wybieram i jest bezpiecznie, bo on pamięta, że ja zielony walnąłem i walnie zielony. Patrz! Patrz, jaki milion I Q! To będzie milion I Q!
I co? I nie walnął zielonego.
Ło, jeszcze lepiej! No ale dobra, przetrwałem, to teraz ty dawaj, cwaniaku.
A taki sobie wybiorę.
No. O nie, to jest po tobie pewnie.
Czemu? Nie mów mi tak, nie mów mi tak, proszę cię.
Zobaczmy, zobaczmy. Czy to będzie koniec Tysi?
Nie?
O, nie, nie wiem. Nie.
Nie!
Dobra, to... O nie, to my teraz jeden na jeden mamy!
Tak, ja mogę cię eliminować w każdym momencie.
Dobra, niebieski, niebieski. Wierzę, że to nie będzie niebieski. Wierzę, że nie walnie znowu niebieskiego. Wierzę, że nie walnie znowu niebieskiego.
<laughs> I co?
Wierzę, że nie walnie znowu niebieskiego. Nie chcę przegrać z Tysią!
A, wygrałam! A jeszcze nie wygrałam, bo on może wygrać. Bekon może wygrać. To co ja teraz mam?
A no tak. Nie, wygrałaś, wygrałaś!
O nie. Jak? Co?
Wygrałaś, no tak, no wygrałaś, no bo została jedna osoba. Dobra, skiny.
Aha, ale to przecież ostatnio ty wygrałeś.
Czekaj, bo ja mam, ja mam skina. Equipped już mam, dobra. Eee...
Jakiego masz skina do łapki?
No do łapki, do łapki. Ja teraz będę pewnie ja, bo mam duży procent szans.
Ile?
trzydzieści pięć procent.
Jak? Ja mam dwadzieścia, ja mam piętnaście.
Dobra. Jestem, dobra! Dobra, dawaj, dawaj, będę nawalał.
Nie.
Dobra, mm, nie powiem ci, jaki wybiorę. Nie wiem, na kogo, nie, na kogo walczę, więc yy, wybiorę po prostu...
Na jakąś Zoe.
Wybiorę po prostu... Wybiorę po prostu to. Ja myślę, że to będzie pierwszy hit i pierwszy, pierwszy trafiony. Uwaga!
Wow!
BOOM!
Ale ją wywaliłeś!
No, już tak myślałem, tak myślałem.
I co teraz?
Kobul cztery, Kobul cztery, dobra.
Jak myślisz, co Bekon wybrał?
Co by Bekon wybrał? Ja myślę, że ten Bekon próbuje być cwany. Ja myślę, że ten Bekon próbuje być cwany i da środko, środek. Dlatego ja wybiorę też środek, żeby go nawalić.
Hmm?
Patrz na to.
Ja ci nie powiem.
No nie możesz mi mówić, nie możesz, nie możesz. Patrz, patrz. Patrz, jak go walnę. Ale dostaję. I...
Wow!
O! Wiedziałem!
Ale skąd ty to wszystko wiesz?
Dobra, i teraz patrz, teraz patrz. Sam homo... Wybierze to samo, bo pomyśli, że drugi raz to samo nie walnę. I patrz na to, patrz na to.
Aha.
O nie! Bo miał zieloną koszulkę!
No i nie.
Mogłaś mi powiedzieć!
I co teraz Tysia wybierze?
Okej, i teraz trzeba pomyśleć, co może Tysia wybrać, co może Tysia wybrać. No nie wiem, co może Tysia wybrać, ale już myślę, że wiem, co wybrała.
Tysia już wybrała. <laughs> Nie, nie wiesz.
I uwaga, po Tysi! Żegnamy Tysię!
Nie!
BOOM!
Jak?
Drugi raz się nie nabiorę!
Jak?
Bo drugi raz się nie nabiorę, bo wiedziałeś, że ja drugi raz tego samego nie wybieram.
Nie! O, ale ty jesteś!
No zobaczmy, czy on jest takim cwaniakiem, że wybierz drugi raz zielony. O nie! Ja, you lost!
Nie.
O, przegrałem, no.
Już? Przegrałeś?
Przegrałem, wygrał tamten ze mną, bo musiałem go trafić, żeby wygrać.
O.
Dobra, dobra, trzeba tutaj, trzeba tutaj zrobić tak, żebym mógł was ponawalać.
Zapodać. Nie.
Ja chcę nawalać, jestem najlepszy.
Teraz ja będę nawalać.
Nie, ja będę nawalać wszystkich.
Ja chcę was nawalać.
Ja będę nawalać.
Ja.
Ja. Uwaga.
Ja muszę.
I... O, i nie.
Ja!
No dobra, ty. Dobra, no to zobaczymy. Ale ja myślę, że ja myślę, że ani razu mnie nie trafisz i wygram z tobą.
Jej! Okej, dobra.
No ale zobaczmy pierwszego, czy Frankiski, on już był, on już był.
To na pierwszy strzał będzie tu. Pierwszy strzał będzie tu.
I... Ale nubek!
Nie! <laughs> No. Janubek?
No nubek, no, no ja myślę, że ty, ja myślę, że ty nikogo nie trafisz, ja myślę, że ty nikogo nie trafisz.
San Homelon. To teraz tu. I co?
I... A, jednak trafiła kogoś.
Jest!
No, teraz jest Zoe, teraz jest Zoe.
Trafiłam! Okej, nie.
Laseczka, laseczka.
Fendi Sole.
Ona już wybrała, ona już wybrała.
Hmm. Tak?
Tak, tak, tak.
To ja wybiorę tu.
O, czy trafi... Nie, lewo!
Mm.
<laughs> Dobra, i teraz... Teraz trzeba wybrać, teraz trzeba wybrać, teraz trzeba wybrać.
Oho! Oho!
Mhm.
Oho!
Dobra, wybrałem, wybrałem, wybrałem. Ja myślę, że mnie nie trafisz. No będzie mi mega przykro, jak mnie trafisz za pierwszym. Nie trafisz, no wybrałem tak nieoczywiste. I?
Dobra, i co?
O!
Nie! Ale ty nawet nie stoisz w tym!
Nie, byłem, wybrałem zielony, wybrałem zielony, no zbugowało się coś, ale, ale, ale wybrałem, ale wybrałem.
What?
Dobra.
Ty tak bym ci nie trafiła.
Uwaga, czy ty teraz trafisz? O, może i nie, bo czerwony.
Staram się nie...
Dobra, teraz ja, teraz ja, teraz ja.
Czemu jestem taka słaba?
Teraz ja, teraz ja, teraz ja. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Ale jestem ciekawy, czy trafisz. Jak mnie trafisz, mi będzie przykro. Chcę wygrać z tą Zoe.
Czemu?
To... O!
Nie!
Dobra. Dobra, teraz ją rozwal. Ją rozwal, dawaj, pomyśl, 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 pomyśl.
Mm.
I...
Mm.
BUM!
Jest!
I teraz pojedynek ja versus ty, ja versus ty.
Jest! Okej.
Okej, dobra, teraz milion I Q, milion I Q, milion I Q, milion I Q, milion I Q. Dobra. Milion I Q, milion I Q.
Dobra, czy niebieski albo czerwony?
Milion I Q. Mhm. Yeah!
Nie!
Jest!
Powiedziałam niebieski albo czerwony i dałam zielony.
Wygrałem! Dobra, mam cię, dawaj dalej. Ja mam tyle szans, że ja teraz muszę nawalać. No niemożliwe, że to ja nie będę.
O, nie mam dwadzieścia procent.
Ej, ja mam tak, tak O P wszystko, że ja nie mogę. Co?
O, co?
Czekaj, ja muszę to zobaczyć. Ja muszę to zobaczyć.
Co?
Czekaj, ja muszę teraz, ja chcę teraz łapkować. Zobaczymy, czy to działa.
Nie. O co ci chodzi?
Dobra, i ja łapkuję, tak? Ja łapkuję.
Nie. Nie, ty jesteś po naszej stronie, wybierasz.
Nie, ja wybie... O nie! Ja myślałem, że ja łapkuję. Dobra, dobra, mam pomysł. Patrz na to.
No.
Nikt nie wali w lewo nigdy. Na starcie. No nie ma takiej opcji.
To jest prawo.
Eee, co? To jest lewo!
A to twoje lewo, a jego prawo.
No tak.
No.
No ale to nie walnie, on walnie niebieskie, patrz. Patrz, ja już obliczyłem, obliczyłem, on zawsze w środek walą na starcie, żeby te, tych nubków rozwalić, a nie mnie, bo ja jestem prosem.
I uderzył, uderzył w, w, le, w twoje lewo.
O, jeszcze gorzej. O! No. Dobra, dobra, do Ellen, Ellen, to nubiara, to jest nubi, to jest bekoniara z blond włosami, ona tylko włosy zmieniła.
No to widzisz, to jednak...
No to jest easy, easy win. No patrz, teraz musi walnąć czerwony, no. Ja, <laughs> mówiłem, bekoniara odpadła.
Wow! I co Zoe wybierze?
O, Zoe wybierze niebieski, bo ona jest taka cwana. Nie, czy... No nie wierzę, no to gość musi tylko czerwony walić. Tylko czerwony. I wygra znowu.
No.
Patrz, znowu trafi.
A walnie czerwony?
Nie, no co za nubek, mógł się domyślić.
Nie.
A to jest ten Frank.
Ja już wybrałam.
O, niebieski? A to podejrzane, to podejrzane.
Tak, bo on... Bo on dopiero tu uderzył. No mam nadzieję, że nie uderzy. Uuu, save!
O, dobra. O, Sancho wybierz zielony, bo to jest ten, co ma zieloną koszulkę. Mówiłem? <laughs>
<laughs>
Ale dostanie w cymbał. Ale dostanie w cymbał pewnie.
Myślisz?
Nie, niebieski.
Nie, nie dostał.
O, dobra, teraz pro player.
Tak, pro player, no. Od razu.
Od razu, patrz, niebieski.
I patrz, niebieski będzie.
I darmowy win. Aaaa!
A, mówiłam! <laughs> Mówiłam! Taki prograt z ciebie normalnie.
Ej, co?
<laughs> Co, co?
Zapłaciłem Robux, żeby mnie zrewajwowało i mnie nie zrewajwowało.
A!
No nie.
Dlatego się nie płaci.
O, jestem, jestem, jestem!
Nie ma cię.
Jestem! Walczę dalej.
Wybiorę to.
O nie, ty się pewnie idealnie wybrałeś, co?
Przed chwilą to walnął. No mam nadzieję, że nie walnie.
Nie, niemożliwe, że tu walnie, co? Nie, on nie walnie chyba.
Nie walnie, nie walnie, nie walnie, prawda?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem jeszcze, jeszcze nie wiem. Jeszcze powiem ci, że jeszcze nie wiem.
Nie, proszę.
Jeszcze nie wiem. Uwaga!
To tylko Tysia.
Oj, oj, oj. Żartowałem. <laughs> Sancho!
Uuu.
Ej, Sancho dostanie, Sancho dostanie, bo to jest bekon.
Jeju.
O, bekon, patrz, dostanie, to będzie czerwony znowu wybrany.
Tak, bo ja wybrałam czerwony, dlatego on wybierze jeszcze raz czerwony, no.
Ta. Al dostanie.
Patrz, i on dostanie.
Al dostanie.
Dostanie. Dostanie w kuku.
Sancho dostanie na sto procent.
Patrz, dostaje. Trzy, dwa, jeden.
Oj, oj, oj. Oj, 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 Sancho.
I co?
O nie, no wybrał zielony znowu.
A ty skąd wiesz, że wybrał zielony?
No bo patrzę sobie za ściankę, zerkam. No, dobra, dobra, dobra.
A, taki oszukista jesteś.
No nie walnie trzy razy w zielony, no nie wierzę w to. Nie no, wkurzę się jak walnie, wkurzę się.
No, zobaczymy. Ja teraz patrzę i ci nie powiem, w co on wali.
Wkurzę się. Wkurzę się jak walnie znowu w zielony. No wkurzę się, wkurzę się, bardzo się wkurzę.
Ja nic ci nie mówię. O, no to masz przerąbane.
Że ej, no ty pranki mi robisz.
<laughs>
No dawaj, Zoe. O, Zoe czerwony. No to musi być w końcu czerwony.
O, ale ona stoi tu! Ona i takiej nie trafi.
O, i tak jej nie trafi. Ale nie, to będzie eliminate tak chyba, co? Czy nie?
Nie wiem.
Nie wiem, jak to działa. Ej, chyba to się buguje. O!
A, wyszła.
Wyszła, dlatego! Zanubek! Czemu ona wyszła?
No i tak musi walnąć. O, i walnął.
Ej, wygrywamy to, wygrywamy to, wygrywamy to. Dawaj, dawaj, Tysia.
Teraz ja.
Tysia, Tysia, żebyś tylko nie padła. Tysia, żebyś nie padła, to jest najważniejsze.
No, ja już wybrałam.
Już wybrałaś?
Mhm.
Dobra, czyli niebieski, a on wybierze, zobaczymy co. Zobaczymy, zobaczymy. Ja jestem ciekawy bardzo, bo...
Byleby nie niebieski, no proszę.
No powiem ci, że jeszcze nie wiem. Jeszcze trzy sekundy ma. I uwaga. I... O, o.
Nie.
Czerwony.
O, nie strasz mnie.
Czerwony, czerwony. Dobra, dwa razy walnie w czerwony. No nie wierzę w to. No nie wierzę w to. No nie chce mi się w to wierzyć.
To patrz teraz.
Niemożliwe, niemożliwe. Ja nie wierzę w to, że on wybierze.
To patela.
Nie wierzę w to, że on wybierze czerwony.
O, o.
Nie gadaj. O, wiedziałem! Wygraliśmy!
O, wygraliśmy!
Remis! Nobody won, don't worry. O. To teraz ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę. Ja chcę, bo ja chcę coś przetestować.
Ja chcę. Ja chcę.
Ja chcę coś przetestować, ja chcę coś przetestować. Dobra, chcę coś przetestować, no dajcie mi.
Mm.
A, kupię jeszcze boosta. Żeby na sto procent być. Chcę być na sto procent, na sto procent. Dawaj, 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 dawaj. Zrobimy to, zrobimy to.
Mam inną łapkę equipped.
Okej, ja jestem. Tak?
O, ale nudziarz.
Tak, ja jestem. Dobra.
I co wybrał Blondas?
E... Okej.
Co wybrał Blondas?
Czerwony obstawiam, bo blondasy wybierają zawsze czerwony.
No nie!
<laughs> Dobra, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
Czemu Blondasy wybierają zawsze czerwony?
Dam radę. Spróbuj mnie oszukać. A ja myślę, że ty zrobiłaś, wiesz jak?
Czemu?
Ja myślę, że ty zrobiłaś tak samo jak Blondas.
Czemu Blondasy zawsze wybierają czerwony?
Ja myślę, że ty zrobiłaś tak samo jak Blondas.
Nie! Ale ja nie jestem blondas!
Dokładnie! Dobra, patrz na to, patrz na to, patrz na to. Zgadnę każdą osobę, każdą osobę zgadną, każdą osobę.
Ja mam niebieskie włosy. Dobra.
Wybrała już? Wybrała, dobra.
Wybrałam. No i dawaj.
Obstawiam, że to jest gość, który by wziął randomowo środek, żeby go, wiesz, żeby stał na środku. Że po prostu wybrał najpro... No wiedziałem!
Ty masz cheaty! Ty masz cheaty!
Wiedziałem! Dobra, dam radę, dam radę wszystkich. Wszystkich na hita rozwalam, wszystkich. Wszystkich na hita rozwalam, wszystkich. Dobra, wybrał?
I co?
Wybrał.
Tak, wybrał.
Był już czerwony, był niebieski. Ten, go, ten gość patrzył i myśli, że mnie oszuka, jak weźmie zielony. sto procent, sto procent, sto procent, sto procent, sto procent.
Jak?
Jest!
Jak? Jak?
<laughs> Wszystkie trafiłem!
Co?
Wszystkie!
Jak? Jak ty jesteś jakimś hakerem chyba.
Wszystkie! Nie, to wszystko uczciwie!
Ty jesteś hakerem.
Nie jestem hakerem, co ty gadasz?
No normalnie wszystkich za pierwszym razem zgadłeś?
Dobra, udowodnię ci, udowodnię ci, zrobię to jeszcze raz. Kupię specjalnie y, puncher z Hance, okej?
Nie, bo ja chcę być pancer, bo mam nową pancer.
Nie, ja będę, ja będę, ja będę, ja będę. Ja będę, ja będę, ja będę. Dobra, jeszcze raz to zrobię, jeżeli ja będę. Dobra, ja jestem. Zrobię to jeszcze raz.
No nie.
Zrobię to jeszcze raz. Udowodnię ci, że jestem po prostu prosem.
Okej.
Udowodnię ci, dobra.
C R siedem już wybrał.
Ja myślę, że to się zacznie tak samo. Czyli będzie czerwony. Potem będzie czerwony. No! Jakie noby! Wy jesteście tak przewidywalni! Nie no, nie, jakie nubki! Jakie nubki! Myślę, że myślę, że cię też zgadnę. Myślę, że ty chcesz mnie teraz oszukać. Myślę, że chcesz mnie teraz oszukać, tak myślę. Ja już, ja już wiem, co ty wybrałaś. Mimo że jeszcze nie wybrałaś, to ja już wiem, co wybrałaś.
Mhm.
Ja już wiem, co wybrałaś. Ja wiem, co wybrałaś. Zrobisz dokładnie tak samo jak w tamtej rundzie i wybierzesz czerwony.
Nie!
Nie gadaj, nie gadaj, nie gadaj!
A myślałam, a myślałam nad wyborem na przykład zielonego, żeby cię oszukać, żebyś myślał, żebyś myślał, że wybrałam inne. No nie.
Dobra, dobra, dobra. Y, po, powiem tak. To Francisco, Francisco jest?
Tak.
Niebieski. On zawsze wybiera niebieski. To jest największy nobek.
Nie, tym razem.
sto procent. Przecież on wybrał za każdą rundę niebieski.
<laughs>
Dobra. Czacza Pretty, Czacza Pretty, Czacza Pretty, Czacza Pretty.
Ciocia Pretty.
Yy, kurde. On chyba wybrał...
I co?
To była ta laska, to była ta laska, co nie wybrała.
On nie wybrał.
Dobra, to ona wybiera coś innego niż wszyscy po prostu.
No, ona nie wybrała akurat.
Ona wybiera coś innego. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem!
Nudno się z tobą gra.
Dobra, został os ostatni, tak? Dobra, tego to wiem, to jest mega easy, to jest, wybierz to samo po prostu.
No, blondas.
Bo to jest typo, który kopiuje. To on wcześniejszą kopiował czerwony, więc teraz kopiował zielony i mamy to! I wcale nie kupiłem tego prześwitywania, żeby widzieć wszystkich. <laughs>
Iś... X-raya kupiłeś? Ale jesteś oszustem!
E, powiem tak, widzowie, ja po prostu jestem hakerem.